Zobaczcie was, spotykamy się po raz ostatni. A, to, to zórk! Zo... Uważajcie, on ma laser Aaaa... w Już, skaczemy! To włazu, szybko! O! Szybciej, szybciej! A, trzeba ratować nowego! Baz, baz, baz na ratunek! Poddaj się, nieszczęsny. Ja wygrałem. Nigdy w życiu zabiłeś mi ojca. Nie, Bas. Ja jestem twoim ojcem. Nie. Co tak wolno, szybciej? A! Bas, ty na pewno dasz radę pokonać Zurga, tylko musisz mieć więcej wiary w siebie. A! No patrzcie, do no w końcu ja pokonałem Zurga! Ojcie.